Yo, siemano, z tej strony Dawid X D D J, a to jest kolejny odcinek G T A Online. W tym odcinku zrobimy sobie misję, misję z innymi graczami. Zacząłem sobie ten odcinek w trybie swobodnym, chciałem zobaczyć, ile jest graczy na sesji. Zaraz znajdę jakąś misję i zaczynamy. Dobra, zaczynamy misję, będzie to misja u Rona yy, yy, z dwoma graczami, ale nie, nie udało mi się znaleźć czwartego. Kurde. Ale jest to na normalnym poziomie trudności, więc nie, nie będzie chyba problemów. O kurde, jesteśmy daleko od celu. Coś tak czuję. No kurde. Dobra, to ja się z wami widzę, jak już tam dojadę. Ziomek, wsiadasz? Halo. Dobra, to my sobie tam dojedziemy, a ja, ja zrobię krótkie cięcie, żebyście, żeby filmik nie był za długi. Elo.
A few moments later.
Dobra, już jesteśmy na miejscu tutaj. Musimy tutaj parę osób załatwić. Kurde. Szkoda, że nie wziąłem kurumy. Dobra, nie żyje. No, trzeci gracz dojeżdża, on ma kurumę. Dobra, bierzemy cysternę. Dobra, pięknie. No teraz tylko dojechać do celu. I załatwiony.
Pięknie główki lecą. A nie mogę radio włączyć. A, muszę mieć, na filmika muszę mieć wyłączone radio, bo mi yy, w jednym filmie mi wyskoczyły prawa autorskie za to, że jakaś tam muzyka leciała. Dobra. sześćset metrów. A ja to do tej przyczepy Trevora tylko dojedziemy i tyle. Try, tu, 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 tu. Kuruma jedzie. A tamten co? On idzie pieszo, czy mi się zdaje? A nie, to nie do przyczepy Trevora, tylko na stację benzynową obok tej chaty jego. Pięknie. Mogłem dać trudny poziom, ale dobra. No to by było na tyle w tym odcinku. Żegnam się z wami i cześć.